Tekst manny na trzeciego listopada. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie, duch jest ochotny, ale ciało mdłe. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, werset czterdziesty pierwszy. Komentarz parauzyjny. Jedni popełniają błąd modlenia się bez czuwania, drudzy popełniają błąd czuwania bez modlenia się. Nasz Pan wskazał na bezpieczną i jedynie słuszną metodę, jaką jest połączenie obydwu tych rzeczy. Powinniśmy zwracać uwagę na wszelkie zachęty słowa Pana, dowody ich wypełniania i znaki, które świadczą o obecności Pana oraz bliskich już wielkich zmianach dyspensacyjnych. Powinniśmy zwracać uwagę na wszystko to, co wzmacnia nas w wierze, nadziei, wierności i miłości. Czuwając, powinniśmy się modlić nie ustając. Powinniśmy się modlić razem jako lud Boży, w naszych domach jako rodziny, a także na osobności, prywatnie. Reprint numer dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy. Komentarz epifaniczny. Czujność bada nasze usposobienie, myśli, motywy, słowa, czyny, otoczenie i wpływy działające na nas. Modlitwa jest szczerym pragnieniem serca wypowiedzianym lub nie, zanoszonym do Boga o dobre rzeczy. Czujność wyposaża nas we wszelką wiedzę i energię, by pobudzić nas do aktywności, a modlitwa we wszelkie światło i energię pochodzące ze słowa oraz we wszystkie okoliczności i inne pomoce wynikające z opatrzności, by wspomóc naszą aktywność w urzeczywistnianiu błogosławieństw, które Pan nam oferuje. Takie czuwanie i modlitwa wyzwolą nas od pokus i umożliwią ochotnemu duchowi podbicie słabego ciała na chwałę Bożą. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, wersety od trzydziestego ósmego do czterdziestego i od czterdziestego drugiego do czterdziestego szóstego. Wtedy im rzekł Jezus: smętna jest dusza moja aż do śmierci, zostańcież tu, a czujcie ze mną. A postąpiwszy trochę, padł na oblicze swoje, modląc się i mówiąc: Ojcze mój, jeśli można, niech mnie ten kielich minie, a wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty. Tedy przyszedł do uczniów, i znalazł je śpiące, i rzekł Piotrowi: takżeście nie mogli przez jednę godzinę czuć ze mną? Zasie powtórę odszedłszy, modlił się, mówiąc: Ojcze mój, jeśli mnie nie może ten kielich minąć, tylko abym go pił, niech się stanie wola Twoja.
A przyszedłszy, znalazł je zasie śpiące, albowiem oczy ich były obciążone. A zaniechawszy ich, znowu odszedł i modlił się po trzecie, też słowa mówiąc. Tedy przyszedł do uczniów swoich i rzekł im: śpijcież już i odpoczywajcie, oto się przybliżyła godzina, a Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, pójdźmy. Oto się przybliżył ten, który mnie wydaje. Ewangelia Marka, rozdział trzynasty, werset trzydziesty trzeci. Patrzcież, czujcie, a módlcie się, bo nie wiecie, kiedy ten czas będzie. Pierwszy Koryntów, rozdział szesnasty, werset trzynasty. Czujcież, stójcie w wierze, mężnie sobie poczynajcie, wzmacniajcie się. Efezów, rozdział szósty, werset osiemnasty. W każdej modlitwie i w prośbie modląc się na każdy czas w duchu, i około tego czując ze wszelką ustawicznością i z prośbą za wszystkich świętych. Pierwszy Piotra, rozdział piąty, wersety ósmy i dziewiąty. Trzeźwymi bądźcie, czujcie, albowiem przeciwnik wasz diabeł, jako lew ryczący obchodzi, szukając kogo by pożarł. Któremu dawajcie odpór, mocniej będąc w wierze, wiedząc, iż się takoweż ucierpienia nad braterstwem waszem, które jest na świecie, wykonywają. Żydów rozdział trzeci, wersety dwunasty i trzynasty. Patrzcież, bracia, by snać nie było w którym z was serce złe i niewierne, które by odstępowało od Boga żywego, ale napominajcie jedni drugich na każdy dzień, póki się dziś nazywa, aby kto z was nie był zatwardzony oszukaniem grzechu. Izajasza rozdział dwudziesty szósty, wersety ósmy i dziewiąty. Na drodze sądów Twoich, Panie. Oczekujemy Cię, żądność duszy naszej jest do imienia Twego i do wspominania na Cię. Dusza moja żąda Cię w nocy, owszem, duchem swym, który jest we mnie, rano Cię szukam, albowiem gdy się sądy Twoje odprawiają na ziemi, sprawiedliwości się uczą obywatele okręgu ziemskiego. Rzymian rozdział siódmy, wersety od osiemnastego do dwudziestego piątego, gdyż wiem, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele mojem, dobre, albowiem chęć jest we mnie, ale wykonać to, co jest dobrego, nie znajduję. Bo nie czynię dobrego, które chcę, ale złe, którego nie chcę, to czynię. A jeśliż ja to czynię, czego nie chcę, już ja więcej nie czynię tego, ale grzech, który we mnie mieszka.
Znajduję tedy ten zakon w sobie, gdy chcę dobre czynić, że się mnie złe trzyma. Albowiem kocham się w zakonie Bożym według wewnętrznego człowieka. Lecz widzę inszy zakon w członkach moich, odporny zakonowi umysłu mego i który mnie zniewala pod zakon grzechu, który jest w członkach moich. Nędznyż ja człowiek. Któż mnie wybawi z tego ciała śmierci? Dziękuję Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Przetoż tedy ja sam umysłem służę zakonowi Bożemu, lecz ciałem zakonowi grzechu. Rozdział ósmy werset trzeci, bo co niemożnego było zakonowi, w czem on był słaby dla ciała, Bóg posławszy Syna swego w podobieństwie grzesznego ciała i dla grzechu, potępił grzech w ciele. Pierwszy Koryntów rozdział dziewiąty werset dwudziesty siódmy, ale karzę ciało moje i w niewolę podbijam, abym snać inszym karząc, sam nie był odrzucony. Galatów rozdział piąty wersety szesnasty, siedemnasty i dwudziesty czwarty, a to mówię, duchem postępujcie, a pożądliwości ciała nie wykonywajcie. Albowiem ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału, a te rzeczy są sobie przeciwne, abyście nie to, co chcecie, czynili. Albowiem którzy są Chrystusowi, ciało swoje ukrzyżowali z namiętnościami i z pożądliwościami. Filipensów rozdział drugi wersety dwunasty i trzynasty, przetoż, moi mili, jakoście zawsze posłuszni byli, nie tylko w przytomności mojej, ale teraz daleko więcej w niebytności mojej, z bojaźnią i ze drżeniem zbawienie swoje sprawujcie. Albowiem Bóg jest, który sprawuje w was chcenie i skuteczne wykonanie według upodobania swego. Rozdział trzeci wersety od dwunastego do czternastego. Nie iżbym już uchwycił, albo już doskonałym był, ale ścigam, ażbym też uchwycił to, na com też od Chrystusa Jezusa uchwycony. Bracia, jać o sobie nie rozumiem, żebym już uchwycił. Ale jedno czynię, że tego, co za mną jest, zapamiętywając, a do tego się, co przede mną jest, spiesząc, bierze do kresu ku zakładowi powołania onego Bożego, które jest z góry w Chrystusie Jezusie.
Pieśni, sto osiemdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt cztery, dwadzieścia, sto czterdzieści pięć, siedemdziesiąt osiem, trzynaście, sto trzydzieści. Wiersze Brzasku, sto dwa, módl się i czuwaj. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy trzysta dwanaście. Pytania, czy w tym tygodniu czuwałem, czuwałam i modliłem, modliłam się? Jak? Dlaczego? Z jakim wynikiem?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.